Trójkąt A B C jest trójkątem równobocznym o boku długości A. I widzimy trójkąt A B C i bok A. Wykaż, że łuk okręgu wpisanego w ten trójkąt, zawarty między dwoma kolejnymi punktami styczności tego okręgu z bokami trójkąta, ma długość większą niż sześćdziesiąt procent A. Cały okrąg wyglądałby mniej więcej, no chyba tak. No, to jest cały ten okrąg. I my mamy wykazać, że od tego punktu, od tego do tego punktu ta długość łuku jest większa niż sześćdziesiąt procent z boku A. No, znając własności okręgu wpisanego w trójkąt równoboczny, jak tu jest środek, to ten odcinek jako promień, czy tu poprowadzony, czy tu poprowadzony, czy tu, my wiemy, że ten promień R w trójkącie równobocznym, konkretnie w nim, to jest jedna trzecia całej wysokości trójkąta równobocznego. To jest jedna trzecia wysokości trójkąta równobocznego. Ale ponieważ my mamy wszystko uzależnić od boku A, a wiemy, że wysokość w trójkącie równobocznym to jest A pierwiastków z trzech przez dwa, to możemy z tego wyznaczyć promień w zależności od A. Czyli R to jest równe jedna trzecia razy i tutaj wysokość A pierwiastek z trzech przez dwa, czyli promień, no nic się tutaj nie skróci, jest A pierwiastków z trzech przez sześć. Tyle wynosi promień okręgu wpisanego w trójkąt równoboczny o boku długości A. My mamy wyliczyć długość tego łuku. Długość łuku, taka część teoretyczna, długość łuku, jeżeli to jest punkt A i tu jest punkt B, tu jest środek, Długość łuku A B to jest ten kąt środkowy, czyli alfa przez trzysta sześćdziesiąt stopni razy dwa pi r, gdzie tu jest r i tu jest r. Taki jest wzór. Czyli promień już mamy. Niech to będzie, to nie możemy już oznaczyć punktami A i B, bo punkty A i B już są opisane na tym rysunku. Niech to będzie punkt, powiedzmy K, niech to będzie punkt K i tu będzie punkt L. Więc analizując tę teorię, to długość łuku K L to będzie ten kąt środkowy. I teraz pytanie, czy znamy miarę tego kąta? No jeżeli te punkty są punktami styczności z trójkątem równobocznym i one, tu jest sześćdziesiąt stopni, tu jest sześćdziesiąt stopni, tu jest tak samo sześćdziesiąt stopni, to nie ma wątpliwości, że ten kąt to jest sto dwadzieścia stopni. To jest sto dwadzieścia stopni. A zatem długość łuku K L to jest sto dwadzieścia stopni, równomiernie rozłożone dookoła trzy punkty, do trzystu sześćdziesięciu stopni, nawiązujemy tego, razy dwa razy pi i zamiast promienia wstawimy już tę wielkość, a pierwiastek z trzech przez sześć. To długość łuku K L to jest tak. No sto dwadzieścia stopni i trzysta sześćdziesiąt stopni skraca się przez sto dwadzieścia stopni. Co jeszcze moglibyśmy skrócić? A na przykład dwójkę i szóstkę. I co wyjdzie? Patrząc na licznik a pierwiastków z trzech przez dziewięć, bo trzy razy trzy i jeszcze razy pi. Taka byłaby długość tego łuku. My mamy wykazać, że długość tego łuku jest większa niż sześćdziesiąt procent. sześćdziesiąt procent to jest sześćdziesiątych, a zatem musimy zająć się przede wszystkim tą liczbą.
K L jako długość łuku. Damy literkę A na koniec. Pierwiastek z trzech przez dziewięć razy pi i razy A. No to w przybliżeniu ile to będzie? Pierwiastek z trzech to jest około jeden przecinek siedemdziesiąt trzy. Przez dziewięć razy około trzy przecinek czternaście i razy A. Gdybyśmy wzięli teraz kalkulator, to mielibyśmy takie działanie. Pierwiastek z trzech, ja tu wprowadzam sobie w kalkulatorze, pierwiastek z trzech podzielone przez dziewięć równa się i razy jeszcze pi razy około trzy przecinek czternaście. Z działań na kalkulatorze wyszło mi, wprowadzałem wielkości dokładne z kalkulatora i wyszło około zero przecinek sześć zero cztery i sześć razy A. Około tyle. Zatem na pewno jest to większe od zero przecinek sześć A. A zatem długość łuku K L, skoro to jest w zapisie liczbowym, jest na pewno większa niż sześćdziesiąt procent z A. Bo sześćdziesiąt procent to jest dokładnie sześć dziesiątych jako liczba. Wykazaliśmy i jest to koniec zadania.